Trzymaj kawałek, trzymaj kawałek. O tak, trzymaj.
Wszechmogący Bóg niech błogosławi nas tutaj zgromadzonych i ten budynek, aby służył dobru wszystkim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Chciał swoją wypowiedź ograniczyć do kilku elementów. Pierwszym z elementem to są podziękowania. Szczególnie serdecznie chciałem podziękować pani sołtys Lidzie Pułkownik. To dzięki jej zaangażowaniu, dzięki jej determinacji, można powiedzieć, macie ten obiekt. To jej należą się podziękowania i gorące brawa. Chciałbym tylko życzyć Państwu, abyście mieli pociechę z tego budynku, a głównie, aby dzieci mogły realizować swoje pasje, swoje zainteresowania, bo to tak naprawdę dla nich jest ten budynek zbudowany. Życzę dzieciakom wszystkiego najlepszego i Państwu również.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję, Panie Burmistrzu, że zostało to zauważone, że się starałam, biegałam, bo naprawdę biegałam. Potrafiłam być 4 razy w tygodniu w gminie, nalegać i do burmistrza się dostawać, próbować, do radnych, do pracowników, którzy też, że tak powiem, no niektórzy może mieli mnie dosyć w którymś momencie, ale udało się i chciałabym bardzo serdecznie podziękować panu burmistrzowi za to, że też wspierał tę inicjatywę, Radzie Miejskiej. Na ręce mogę, widzę tam pana Piotra Obłozę, więc bardzo proszę podziękować Radzie Miejskiej.
Co prawda to była i teraźniejsza, i wcześniejsza rada, która była, więc tutaj wspierali nasi radni też tę inicjatywę, nawet jednogłośnie było zagłosowane odłożenie pieniędzy. Jestem za to im bardzo wdzięczna. Pani Siennickiej, panu Mucha, który też tutaj dużo mi pomagał już na koniec, tak? Ja może nie będę się rozwodzić tutaj, jak to po kolei było. Ważne, że jest i ja mam nadzieję, że będzie to wykorzystywane jak równo przez dzieci, przez młodzież, tak samo i przez dorosłych, że ja dziękuję Państwu, bo Państwo też żeście nalegali na tą świetlicę i to mi dawało takiej siły i walki na to, żeby ta świetlica powstała. Dziękuję też pani dyrektor Dudek, która też była tutaj takim inicjatorem. I dziękuję pani również za przygotowanie tej obecnej imprezy i za to, że też myślę, że będziemy się wspierały, będziemy współpracować.
Dziękuję bardzo. Pani sołtys, droga Lidko, dziękuję ja w imieniu mieszkańców dziękuję Ci bardzo za to wielkie zaangażowanie właśnie tu w tę budowę, za wiele trudu, które włożyłaś. Były różne chwile, może dobre, może złe, ale to wszystko przemija, jak widać, tak piękny, okazały budynek. Chciałabym z tego miejsca również podziękować mieszkańcom, tu w imieniu własnym, dzieciom, już teraz niektórym dorosłym osobom, które od tylu lat przychodziły, choć były bardzo słabe warunki w naszej starej świetlicy, a jednak ich pobyt tutaj zawsze rozbrzmiewał echem i gwarem w naszej miejscowości. I za to wszystko serdecznie dziękuję.
I chcieliśmy pani podziękować. Ja nie powiem nic, bo będę płakać. Więc wręczymy to i bardzo, bardzo dziękujemy za tyle lat pracy. Bardzo dziękujemy. Naszej pani nowej dyrektor też bardzo dziękujemy i czekamy na współpracę taką dobrą. Dziękujemy bardzo. I drodzy mieszkańcy, dla was też wielkie podziękowania. Ja później postaram się do każdego dotrzeć i chociaż symbolicznie wam podziękować.
Dziękujemy pięknie pani sołtys, dziękujemy panu burmistrzowi.